Czy Czesław Michniewicz straci posadę jako trener Legii Warszawa? No wszystko praktycznie na to wskazuje. Na razie nie ma oficjalnego stanowiska, natomiast szokujący był wywiad tutaj prezesa Legii, który mówi wprost: jest we mnie wściekłość i to uczucie zostanie przez najbliższych 6 tygodni. To mówi praktycznie Dariusz Mioduski po przegranej Legii Warszawa. Po przegranym meczu, żeby prezes praktycznie klubu czuł wściekłość przez 6 tygodni. No właśnie, czy rzeczywiście tutaj Czesław Michniewicz jest na wilocie, czy też nie? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj będę cytował fragmenty wypowiedzi Dariusza Mioduskiego w programie Ekstra, Liga Plus Ekstra w Kanal Plus, tak, które się właśnie pojawiły. No i bardzo kontrowersyjne tutaj wypowiedzi Dariusza Mioduskiego, który mówi, że będzie po prostu miał uczucie tutaj złości praktycznie przez kilka tygodni, wściekłości przez 6 tygodni po jednej porażce jakby Legii Warszawa. No to mogłoby praktycznie świadczyć o tym, że dni Czesława Michniewicza w Legii Warszawa są policzone. Natomiast co takiego mówił właśnie w Liga Plus Ekstra? Mówi w ten sposób: jest we mnie wściekłość i to uczucie zostanie przez najbliższych 6 tygodni. Tak mówi tutaj Dariusz Mioduski. Po tak naprawdę porażce Legii Warszawa ze Stalą Mielec 2-3. Kolejna tutaj wypowiedź, jeśli chodzi o Dariusza Mioduskiego, ona brzmi w ten sposób, tak? Tutaj mówi w ten sposób. Nie za bardzo chcę o tym meczu rozmawiać, bo od razu pryska nastrój świąteczny. Nie jestem w stanie wyrzucić go z pamięci, bo w żadnym detalu nie byłem zadowolony. Jest we mnie wściekłość i to uczucie zostanie przez najbliższych 6 tygodni. Tak powiedział tutaj Dariusz Mioduski. No i kibice Legii Warszawa tak naprawdę, można powiedzieć, snują teorię spiskową, ale myślą w ten sposób, że czy czasem to nie jest kwestia tego, że trener Michniewicz będzie trenerem jeszcze przez 6 tygodni, tak, czyli tam do kiedy praktycznie do końca stycznia, tak, byłby wtedy trenerem Legii Warszawa. Nie wiadomo też, jaki ma zapis, jeśli chodzi o kontrakt, no bo jak może prezes praktycznie klubu czuć wściekłość przez 6 tygodni po jednym meczu? Porażki zawsze się zdarzają nawet najlepszym klubom, to też nie jest cała po prostu passa jakby porażek, że nie, Legia spada z ekstraklasy i tak dalej. Natomiast no, jeżeli tutaj Dariusz Mioduski mówił, że przez 6 tygodni będzie czuł praktycznie tutaj tak wściekłość, to by świadczyło o tym, że czeka po prostu aż te 6 tygodni minie i będzie po prostu mógł wtedy na przykład zwolnić trenera Michniewicza. Oczywiście to jest moja tak naprawdę interpretacja, nie wiadomo jak postąpi, tak? Na razie nie ma żadnej informacji dotyczącej zwolnienia, ale dosyć dziwne te słowa. Potem tutaj też został zapytany Prezes Legii Warszawa na temat sytuacji z tutaj właścicielem Cracovii, tak, i to, co właśnie zrobił na trybunach podczas meczu. To tutaj odniósł się do tej całej tej sytuacji praktycznie Dariusz Mioduski, który powiedział w ten sposób. W czasie meczu często mam pretensje do sędziów, a po meczu rzadko. Uważam, że polscy sędziowie są bardzo dobrzy w porównaniu do innych lig w Europie. Nie oznacza to jednak, że nie zdarzają im się błędy. Tak powiedział tutaj, tak powiedział po prostu tutaj Dariusz Mioduski. No, wiadomo, że była burza ostatnio praktycznie tak, jeśli chodzi o prezesa Filipiaka i tak dalej. Ja już nie chcę do tej sytuacji praktycznie wracać, bo już media całą tą sytuację praktycznie opisały, przedstawiły i tak dalej. Natomiast no, wiadomo, że podczas meczu prezes klubu czy kibice zawsze mają pretensje do sędziego, bo często się po prostu wydaje, że tam powinien być spalony, tam powinien być karny i tak dalej. Później po analizie takich, po tym jak te emocje ostygną, to człowiek po prostu inaczej na to patrzy. Natomiast dalej Dariusz Mioduski wypowiada się też na temat Zbigniewa Przesmyckiego, a więc szefa kolegium sędziów, i powiedział w ten sposób na temat właśnie Zbigniewa Przesmyckiego. No dosyć ciekawe tak naprawdę słowa. Cytuję. Brak transparentności, brak dyskusji i rzetelnej oceny, która byłaby obiektywna i nie miałaby na celu wieszania sędziów po meczach, a analizowanie błędów i korygowanie przepisów, by uniknąć ich w przyszłości. Tak mówi tutaj właśnie Dariusz Mioduski na temat pracy szefa sędziego, szefa kolegium sędziów Zbigniewa Przesmyckiego. No, ja muszę powiedzieć w ten sposób, tak, że oczywiście my zawsze narzekamy na sędziów, zawsze po prostu będzie taka dyskusja dotycząca sędziów, zawsze będziemy po prostu na nich źli. Wiadomo, że jak Legii się dobrze powodzi, to nikt nie będzie krytykował tak naprawdę sędziów. Jak są porażki, to zaraz po prostu tak i są słowa krytyczne w stosunku do piłkarzy, trenera, a także sędziów. Natomiast no przede wszystkim trzeba szukać tutaj winy, jeśli chodzi o drużynę, tak, jeśli chodzi po prostu o transfery, jeśli chodzi o piłkarzy, bo i też zmienianie praktycznie co chwilę nowego trenera nic nie przyniesie. Ja akurat nie jestem zwolennikiem tego, żeby zwalniać tutaj Czesława Michniewicza, natomiast na pewno dziwny jest tutaj ten wywiad, że po prostu właśnie Dariusz Mioduski będzie praktycznie tutaj tak wściekły, jest we mnie wściekłość i to uczucie zostanie przez najbliższych 6 tygodni. Tak by, nie wiem, jakiś był zapis w tym kontrakcie z tutaj z po prostu Czesławem Michniewiczem, że nie może go po prostu na przykład zwolnić Legia Warszawa do końca stycznia. No nie wiem, tak, no jak można mieć po prostu uczucie złości po jednym meczu? Można być złym przez 6 tygodni, na przykład po przegranym jakiejś Ligi Mistrzów, finale i tak dalej, no bo to jest uczucie, które tak szybko nie zejdzie z człowieka. No, natomiast praktycznie po jednym meczu przegranym, znaczy ja zdaję sobie sprawę tak, że Stal Mielec, Beniaminek i tak dalej, taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Patrząc tak naprawdę kadry, budżet i jakby jakość sportową, to Legia powinna pokonać tutaj Stal Mielec, ale też taka piłka nożna jest, tak? Nieprzewidywalna, takie są niespodzianki, za to też praktycznie kochamy piłkę nożną.
No właśnie, tak wygląda sytuacja. Zobaczymy rzeczywiście, jak ta sytuacja później się rozwinie, jeśli chodzi o tutaj Legię Warszawa. No i tutaj właśnie miejmy nadzieję, że ten nastrój świąteczny prezesowi Legii Warszawa on wróci. Tak, no ja już nie wiem po prostu, jeśli chodzi o Legię Warszawa, co tam miałby pomóc, tak, i piłkarze są z zagranicy, i budżet, i po prostu świetny prezes, w sensie, że no jest inwestowanie po prostu w ten klub, myślenie, tak, akademia otwierania. Są takie kluby po prostu, tak, no, że naprawdę ciężko ruszyć, no nie wiem, co tam by było, nawet jakby przyszedł Pep Guardiola do Legii Warszawa, czy po prostu Jurgen Klopp, to nie wiem po prostu, czy by zbudował tą Legię, no gdzie tutaj szukać jeszcze rozwiązań, tak? Jak jest dobrze, to jest po prostu źle, jak jest za dobrze, jak jest źle, to po prostu zaraz jest krytyka, złość kibiców, nie wiem tak naprawdę, gdzie szukać, no trzeba by po prostu być tam rzeczywiście wewnątrz tej Legii i zobaczyć, jakie są problemy, no bo przyszedł praktycznie tutaj, tak, Czesław Michniewicz, który przecież dobrze prowadził tą reprezentację młodzieżową, który też miał wcześniej sukcesy, jeśli chodzi o kluby, które prowadził, mniejsze, większe, tak. Nikt nie powie, że to było praktycznie postawienie tak na wysokiego, czy wsiadł na wysokiego konia, tak, jeśli chodzi o Legię Warszawa, bo przecież prowadził wcześniej topowe kluby. No Wuko na przykład nie miał doświadczenia, był asystentem przez wiele lat. Natomiast no, jaka jest recepta, jaki tutaj jest złoty środek? Jeżeli ktoś zna ten środek, to możecie pisać po prostu w komentarzach. Ja nie wiem po prostu, co dalej z tą Legią Warszawą. Oczywiście jeden mecz o niczym nie świadczy, gorzej po prostu jak Legia zacznie przegrywać mecz po meczu, to będzie po prostu gorsza sytuacja. No ale to już jest jakby inna sprawa. Czy tu jest kwestia na przykład identyfikacji z klubem? Tak, no zobaczmy na przykład na Bayern Monachium, tam mamy Kimmicha, mamy Thomasa Müllera, Neuera, a więc zawodników, którzy od wielu lat występują w tej lidze niemieckiej, występują w Bayernie Monachium, którzy się identyfikują z tym klubem. Może nie wszyscy po prostu są wychowankami Bayernu, tak? Natomiast rzeczywiście chcą tam grać, mieli na pewno po prostu propozycję, żeby grać w innych klubach, zarabiać więcej, a to się nie zgodzili. No i potem taki Bayern po prostu tak zdobywa Ligę Mistrzów. Oczywiście ma też świetnego Roberta Lewandowskiego, ale ma też gdzieś ten trzon po prostu zawodników, którzy po prostu wiedzą, że ten klub jest najważniejszy, także dla niego się gra nie tylko dla pieniędzy, ale też po prostu mają to DNA właśnie, jeśli chodzi o tą piłkę, tak, jeśli chodzi o tą historię tego klubu. Być może to jest potrzebne, takich 3-4 praktycznie zawodników, no niby są w tej Legii, tak, ale być może po prostu potrzeba postawić na jakichś wychowanków, którzy będą gwiazdami tej Legii Warszawa, którzy będą zarabiać takie pieniądze jak za granicą, nie pojadą wcale za granicą. Być może to jest jakby kwestia tego, tak? No bo Boruc też po prostu ma w swoim DNA, tak, po prostu inni zawodnicy też, jeśli chodzi o Legię Warszawa, mają DNA praktycznie w sobie tą Legię. No ale natomiast, no nie wiem, gdzie tu jest po prostu rozwiązanie. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!